O dostępie do rynku i możliwości funkcjonowania na rynku decyduje przynależność do sitwy, której najtwardszym jądrem są tajne służby wojskowe. Dlaczego tajne służby wojskowe? Dlatego, że tajne służby wojskowe były politycznym hegemonem na polskiej scenie w drugiej połowie lat 80. Przygotowały, przeprowadziły i nadzorowały i nadzorują przebieg transformacji ustrojowej. Nadzorują przebieg transformacji ustrojowej. Słychać? No, ale ja mam donośny głos, to słychać tam w kącie, co mówię? No to dobrze, to tam jest, czy nie? O, działa.
Ale nie będzie.
Działa. Więc proszę Państwa, najtwardszym jądrem są te tajne służby wojskowe, bo tajne służby wojskowe tak naprawdę sprawują w Polsce władzę. Tak naprawdę, no to bez tego. Tak naprawdę sprawują w Polsce władzę. I kapitalizm kompradorski pociąga za sobą pewne następstwa. Nie dlatego, że ktoś tam się uwziął, jest pełen złej woli, tylko po prostu takie jest naturalne następstwo, taki jest naturalny rezultat tego modelu, że on jest ufundowany na przywileju dla tej sitwy. Więc kluczowe segmenty gospodarki z sektorem finansowym na czele, który jest śmietanką gospodarki każdego kraju, muszą pozostawać zazdrośnie strzeżonym monopolem. Zatem cała reszta, ci, którzy do sitwy nie należą, nie są z sitwą związani, muszą być wyrzuceni poza główny nurt życia gospodarczego. Mogą tam sobie dłubać na marginesie, ale tutaj nie mają wstępu. Bardzo wymownym jest przykład pana Romana Kluski. Przypadek pana Romana Kluski, dosyć głośny w Polsce. Pan Roman Kluska przeborował się do rynku, nawet odniósł sukces na rynku, ale kiedy się okazało, że on do sitwy nie należy, został natychmiast z rynku wyciśnięty i to uwaga, uwaga, nie przez konkurencję, co by było rzeczą normalną, tylko przez aparat państwa, który złamał wszystkie prawa nawet przez siebie ustanowione. Tyle tylko, żeby... I to pokazuje, jak rygorystycznie jest ten przywilej strzeżony. W rezultacie działania, funkcjonowania tego modelu kapitalizmu kompradorskiego Znaczna część społeczeństwa jest wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego, a konsekwencją tego jest niewielkie wykorzystanie narodowego potencjału ekonomicznego. Nie można tego narodowego potencjału wykorzystać w pełni, dlatego że to by, dziękuję bardzo, dlatego że to by zagroziło, pozbawiłoby ten przywilej ekonomicznego sensu wszelkiego. Żeby zatem ten ekonomiczny sens przywileju został utrzymany, ubocznym skutkiem musi być tylko niewielkie częściowe wykorzystanie narodowego potencjału ekonomicznego ze wszystkimi tego skutkami dla państwa. To państwo nie może stworzyć żadnej siły, ani gospodarczej, ani militarnej, ani politycznej, żadnej. I społeczeństwo nasze reaguje na kapitalizm kompradorski na trzy sposoby. Najbardziej taka rzutka część naszego społeczeństwa, jak widzi, że jest wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego bez możliwości powrotu w jakimś tam wyobrażalnym terminie, to emigruje. Ja dosyć dużo jeździłem po tych środowiskach emigracji, tej najnowszej i starszej, i muszę powiedzieć, że to jest z punktu widzenia ekonomicznego najbardziej wartościowy element. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że w tych środowiskach odsetek ludzi zdeklasowanych jest bardzo niewielki i to znacznie mniejszy niż w Polsce. I to są ludzie, którzy funkcjonują w obcych krajach, gdzie nie znają stosunków, gdzie nie mają oparcia tam w rodzinie, znajomościach i tak dalej. Często języka nie znają albo słabo znają. Mimo to włączają się w obieg gospodarki tych państw i często, jak mówię, jak jeszcze mają lepsze wykształcenie, lepsze przygotowanie, znają język, to nawet uzyskują pozycję społeczną. I to niekoniecznie taką, że zaraz spektakularną. Podam przykład. Kiedy zaprosił mnie do Anglii, do Leeds, tam jest silna polska kolonia, jakieś około 10 tysięcy w tej chwili już Polaków tam mieszka. Taki pan Owczarzak, bardzo zacny pan, notabene czciciel Światowida, o czym mnie od razu na dzień dobry na lotnisku jeszcze poinformował. No i potem dyskutowaliśmy całą noc na tematy religijne, bardzo ciekawe, się bardzo tam przejmuje Światowidem.
No i on sobie znalazł specjalność, której się nie mógł nauczyć w Polsce, ponieważ tam w tym Yorkshire nie ma rolnictwa takiego jak u nas, tylko są wypas owiec. Tam jest wypas owiec i od czasów królowej Elżbiety Wielkiej te pastwiska są poprzegradzane takimi murkami kamiennymi, które są budowane bez użycia zaprawy. I to jest duża sztuka, podobno umiejętność układania tych kamieni, tak żeby one się nie rozlatywały i te murki, żeby wytrzymywały tam napór wiatru i tak dalej. I on się tego nauczył. I jest w całym hrabstwie największym specjalistą rozchwytywanym, bo te murki jednak się psują i on je naprawia. Bo nawet coś takiego, no to żaden Anglik się nie nauczył tego, a pan Owczara się nauczył. Także to pokazuje, jak zaradni są ci ludzie, co by oni tutaj mogli zrobić, jakby tu byli w kraju. No ale już są bezpowrotnie straceni, bo oni tu już nie wrócą, zwłaszcza że premier Tusk ich straszy, że jak wrócą z pieniędzmi, to on im te pieniądze pozabiera na podatek specjalny. No to po co mają wracać?
Mikrofon niestety w ust padł.
I proszę Państwa, druga grupa nie emigruje, bo nie może, bo nie chce, bo jest związana jakoś tak tu zakotwiczona w kraju, ale podejmuje wojnę z kapitalizmem kompletowym. W jaki sposób oni wojują, to my nie wiemy, bo oni się nie chwalą. Natomiast wiemy, że ta wojna trwa. Wiemy, że ta wojna trwa, a wiemy to z takiej informacji, którą co roku podaje Główny Urząd Statystyczny, że około 30% produktu krajowego brutto, a więc tego, co w Polsce jest wyprodukowane i sprzedane, powstaje w szarej strefie, a więc w konspiracji przed władzami publicznymi. Jeżeli ten szacunek nie jest zaniżony, moim zdaniem jest, ale jeśli nie jest zaniżony, to i tak co najmniej połowa dorosłych ludzi w Polsce musi w tej konspiracji brać udział. No to to więcej niż w czasie wojny nawet ta konspiracja. I dzięki temu właśnie nasza gospodarka jako tako funkcjonuje, dostarczając naszemu narodowi ekonomicznych podstaw egzystencji. Niektóre rządy, znaczy właściwie wszystkie rządy kolejne odgrażają się, że zlikwidują szarą strefę. Ja ile razy słyszę takie pogróżki, to mi skóra cierpnie, ale pocieszam się, że jak partia mówi, że zlikwiduje, to mówi. Prawda?
Tam jeszcze nikomu się nie udało, nawet Hitlerowi się nie udało, bo jak Państwo pamiętają, w generalnym gubernatorstwie za zabicie świni groziła kara śmierci, a przecież kto był na wolności, to rąbankę jadł, prawda? No więc ciśnienie potrzeb życia jest takie, że tam żadna partia tutaj nic nie poradzi na to. Nawet Niemcy się zaopatrywali po cichu oczywiście rąbankę, bo oni też chcieli sobie podjeść, prawda? Tłusto i smacznie. Otóż, proszę Państwa, ale wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby któremuś rządowi się to udało, te pogróżki spełnić. Prawdopodobnie wystąpiłby efekt taki sam jak przy strajku włoskim. Państwo wiecie, strajk włoski polega na tym, że pracownicy nie porzucają pracy, przeciwnie, pracują bardzo skrupulatnie, dokładnie przestrzegając wszystkich przepisów i wszystkich procedur, które niby to zostały ustanowione dla sprawnego funkcjonowania przedsiębiorstwa czy instytucji. Ale rezultat strajku włoskiego zawsze, zawsze jest taki sam jak zwyczajnego strajku, kiedy po prostu ludzie rzucają robotę. Firma staje, przestaje funkcjonować. No to mamy dowód, że te przepisy i te procedury na pewno nie są ustanowione dla sprawnego działania, skoro ich przestrzeganie przynosi efekt w postaci paraliżu. To w takim razie po co są? No bo po coś są, prawda? No można uznać, że to głupota strajkowa. Zawsze to na końcu takie wyjaśnienie, że jak już wyczerpiemy wszystkie inne możliwości, to głupota, bo to głupota niczego nie wyjaśnia. Natomiast prawdopodobnie te przepisy i te procedury służą umocnieniu czyjejś władzy i ugruntowaniu jakiejś hierarchii, ale nie sprawnemu działaniu. Otóż to, że gospodarka nasza jako tako funkcjonuje, zawdzięczamy tym dzielnym ludziom, którzy niekiedy z dużym ryzykiem osobistym, w poczuciu odpowiedzialności za własne rodziny, za własne przedsiębiorstwa, wreszcie nawet za gospodarkę narodową, bo ja znam takich, co i taką motywacją się kierują, z całym dużym ryzykiem osobistym omijają złe prawo. Po prostu te reguły omijają, te procedury omijają. Dzięki temu gospodarka nasza jako tako funkcjonuje. Oczywiście to czasami się tam zgrzyta, ale... I wreszcie trzecia grupa. Trzecia grupa, która ani nie emigruje, ani nie walczy, tylko widząc, że jest wypchnięta poza główny nurt życia gospodarczego, powiada, to w takim razie niech nasz rząd weźmie na utrzymanie.
Coraz natarczywiej prezentuje postawy roszczeniowe. Proszę, i rządy odpowiadają, proszę bardzo. My, tak jest, już was bierzemy na utrzymanie. Problem polega na tym, że rząd na swoje utrzymanie wziąć nikogo nie może, bo rząd nie wytwarza żadnego bogactwa. Rząd może najwyżej trwonić bogactwo, które ludziom poodbiera i tam pod różnymi pretekstami. Więc kiedy rząd mówi, że ich weźmie na utrzymanie, to używa skrótu myślowego, bo tak naprawdę to może tylko zrobić jedno. Może narzucić obowiązek utrzymywania tych ludzi współobywatelom. I to właśnie robi. I to właśnie robi. I podatki już dawno przestały na to wystarczać. Już dawno przestały na to wystarczać i obecnie jedynym sposobem stworzenia wrażenia płynności finansowej państwa jest coraz szybsze powiększanie długu publicznego. W tej chwili, to znaczy nie w tej chwili, bo miesiąc temu to są dane sprzed miesiąca, ale w tej chwili może być tylko gorzej. Miesiąc temu dług publiczny powiększał się z szybkością co najmniej 5000 złotych na sekundę. Godzina ma 3600 sekund, także łatwo policzyć, ile się powiększa na godzinę. A przecież doba ma 24 godziny, tydzień ma 7 dni, miesiąc ma 4 tygodnie, no to sobie policzmy, ile nam się powiększa. To przekroczył księgowy dług publiczny, przekroczył 800 miliardów złotych już dawno. A przecież to nie jest wszystko, bo jeszcze oprócz tego księgowego długu publicznego są zobowiązania samorządów terytorialnych i zobowiązania państwa. Suma tych zobowiązań przekracza o 3 biliony złotych, to znaczy dziesięciokrotną wartość rocznego budżetu państwa.